Siemanko, tak jak obiecałem, dzisiaj po raz kolejny zagram obiektem czterysta trzydzieści U. Nie będę omawiać ani modułów, ani załogi, czy też ulepszeń polowych, po prostu w opisie umieszczę link do wczorajszego materiału i do konkretnej minuty i wtedy będzie wszystko jasne. A my lecimy z pierwszą bitewką w tym odcinku. Linia Mannerheima, losowanie na dziewiąte tiery. Ja wybrałem zestaw z turbo, ponieważ chcę zagrać dosyć nietypowo jak na czołg średni. Mianowicie chcę w pierwsze tempo spróbować zająć kwadrat K pięć, K sześć. Jestem ciekaw, czy taki przejazd mi się uda, czy nie. Obiektem czterysta trzydzieści U, jak dojadę na tę pozycję, to wydaje mi się, że mogę zrobić dobrą bitwę. Mamy w miarę dobry pancerz. Jak ktoś będzie chciał do mnie strzelać z tej pługi, to to będzie strzelanie na czterysta metrów, więc jest duża szansa, że po prostu taki gracz nie przebije moich włazów. No cóż, zobaczymy. Jedzie kran, jedzie sześćdziesiąt T P i z siedem już tutaj przyjechał? O kurczę, dobra. To jednak mój plan pójdzie w odstawkę. Nie mogę tego zrobić. Nie mogę tego zrobić. Ten I S siedem pokrzyżował moje plany. Odbiłem się od sześćdziesiąt T P. A co jakbym spróbował przejechać w to miejsce? Nie wiem, czy zbiorę pestkę, czy nie. Nie, nie zbiorę, dobra. Jak przyjadę w to miejsce, to będę mógł wyciągać tego konia oraz sześćdziesiąt T P. Jest bok wieży konia, a nie, nie ma. Co ty robisz tym sześćdziesiąt T P? Dlaczego ty tak jedziesz? Ktoś go może wykończyć? On mnie przebije i... O, dobra, odbił się ode mnie. Troszkę tego nie rozumiem, dlaczego ten gracz sześćdziesiąt T P chciał się po mnie tutaj ulać, <laughs> że tak powiem. To było bardzo dziwne, ale na całe szczęście udało mi się go rozwalić. Jakbym miał hita, to bym przebił chyba tego konia, chociaż nie, źle strzeliłem. Ten koń ma to małe działo, więc muszę uważać, żeby nie przyjąć od niego żadnej pestki. Czy on właśnie pojechał pod moje T D ki? Chyba tak. Jest T trzydzieści. Udało mi się przebić T trzydzieści za czterysta siedemdziesiąt pięć. Udało mi się zaświecić E cztery. I teraz tak myślę, co ja mogę zrobić w tej bitwie. Chciałem powiedzieć, czemu ten Kong tak długo żyje, ale właśnie S T R V go rozwalił. Co ta E cztery? Hmm, ona jest we mnie wcelowana, więc ja tutaj nie mogę się tak wychylić. O, kran dostał za siedemset szesnaście. A co jakbym teraz jakoś spróbował spuszować tego pięćdziesiąt T P? O, Arta do mnie strzela. Hmm. Nie, uważaj tym patonem, żebyś się nie utopił, stary. <laughs> To jest niesamowite, ile osób się tutaj utopiło. A ten przejazd wcale nie jest taki trudny, tylko trzeba pamiętać o tym, że tutaj są takie śliskie skałki tak zwane.
Oho, no trzeba o tym pamiętać, a sam prawie przed chwilą spadłem do wody. <laughs> Dobra, E pięćdziesiąt M. Kurczę, kusi mnie, żeby przejechać po tego I S A siedem i krana, ale wiem, jak to się skończy. Jest E cztery, która... O, chociaż może. Teraz jak ten Patton przejechał, ten I S siedem zaraz się obróci najprawdopodobniej. O nie. Kurde, ten Patton się wywalił. Niedobrze, bardzo niedobrze. Hmm. Nie, no nie mogę tak zrobić. Mam nadzieję, że się nie utopisz tym Pattonem. Gdyby nie ta T trzydzieści, już dawno bym podjechał pod ten kamień na kwadracie J sześć, żeby wyciągać powoli tego gracza w kranie i w I S siedem. A tak niestety nie mogę nic zrobić. O, E pięćdziesiąt w garażu. To nieco robi ta T trzydzieści. Okej, E cztery jest ogłuszona i E cztery nie patrzy się w moją stronę. Aha, Wutek do mnie strzelił. I to jest to, o czym mówiłem wczoraj. Obiekt czterysta trzydzieści U ma to do siebie, że lubi się palić, więc trzeba uważać i, i trzeba naprawiać często te zbiorniki, żeby nie dostać podpały. Jest I S siedem, dolna płyta, górna płyta, weszło, polosowało mi penetrację. I mogę jechać po E cztery. Szkoda, że mam tylko tysiąc pięćset uszkodzeń. Tak jak mówiłem, te zbiorniki w czterysta trzydzieści upadają tak samo jak na dwa sześć zero. Dosłownie każdy strzał w dolną płytę to jest uszkodzony zbiornik. A co za tym idzie? Kolejny strzał najprawdopodobniej zakończyłby się podpałką. Okej, E cztery chyba strzeliła. Chyba Wutek jest tutaj bez spota. Skoda zaraz go zaświeci, prawda? Albo ten Wutek do mnie strzeli. Nie, dobra, jest Wutek. Jest E cztery, która jest postawiona na gąsce. Dobra, udało mi się trafić E cztery. I zaraz przełączę na H E ki, żeby rozwalić tego W T K. Nie no, co ty tym W T kiem? O, weszło. Ale piksel. Normalnie szok. Takie strzały obiektem czterysta trzydzieści U to rzadkość, naprawdę. Weszło, mam trzy tysiące dwieście uszkodzeń i została arta. Kurczę, słaba ta bitwa. O, udało mi się ją wykończyć, mam trzy tysiące czterysta jeden. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem, trzy tysiące czterysta uszkodzeń, dwa tysiące dwieście po spocie, cztery fragi, wynik drużynowy, jest to drugi damage, top exp, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Westfield, losowanie na dziesiąte tiery, dobra, ja wybieram turbo.
I spróbuję wygrać linię K. O, E pięćdziesiąt M. Właśnie, swoją drogą, tak wczoraj myślałem, to zapomniałem o jednym czołgu, który mogę dodać do listy najlepszych medów na start. Jest to właśnie E pięćdziesiąt M. Droga do E pięćdziesiąt jest bardzo przyjemna. Mamy Panterę dwójkę, mamy E pięćdziesiąt, którym możemy robić niesamowite wyniki i na samym końcu mamy E pięćdziesiąt M, który byłby w mecie na dziesiątych tierach, gdyby nie to, że nie ma takiego D P M-u jak obiekt dziewięćset siedem czy S T B K. To jest jedyna rzecz, której brakuje E pięćdziesiąt. E pięćdziesiąt, mam na myśli pięćdziesiąt M. E pięćdziesiąt M jest czołgiem, który jest mobilny, ma w miarę dobry pancerz, ma hity na goldzie, więc jak rzuci nas na powiedzmy Mausa S E to po prostu ładujemy sobie hity i przebijamy po policzkach. Mamy bardzo celne działo, bo tamto działo chyba ma zero dwadzieścia siedem celności albo zero dwadzieścia osiem, coś takiego. To jest taki po prostu bardziej pancerny Leopard i tyle. Taka prawda. Okej, wygraliśmy linię K i to w sumie <laughs> bez żadnego problemu. Ja spróbuję przejechać tutaj bez spota. Widzę, że ten Patton nie jest na mnie wychylony, więc mogę to zrobić bez żadnego problemu. Mam A P K, weszło za czterysta trzydzieści, tylko szkoda, że jestem jedynym czołgiem tutaj na linii K, przez co mogę mieć problem, żeby szybko sfarmić tego Pattona, bo on zaraz może zniknąć mi ze spota, chociaż nie, Eber go trzyma na permie. Dobra, nieważne. Czemu ja w ogóle nie patrzę na minimapę? Patton ucieka. Nie wiem, czy uda mi się zrobić jeszcze jedną pestkę. Najprawdopodobniej tak. Może uda mi się go nawet wykończyć. Nie, niestety nie. Eber mnie wyprzedził. No ale okej, wygraliśmy linię K. Eber zaraz będzie świecić tego Focha i Grilla. Tylko z tego co widzę, to ta bitwa będzie raczej taka dwuminutowa, trzyminutowa, coś takiego. Jedzie Foch B. Udało mi się go trafić za czterysta siedemdziesiąt. Mam jeszcze szansę na jedną pestkę. On się kręci. Weszło za czterysta pięć. Uuu, Eber się wywalił. A to niedobrze. To bardzo, bardzo niedobrze. Będę miał tutaj bicie na Udesa. Nie, nie będę miał bicia na Udesa. Dobra, to z racji tego, że ten Eber się wywalił... O, przepraszam. U kurczę. Nie chciałem, nie widziałem tego T V P K. Z racji tego, że ten Eber się wywalił, to ja pojadę spotować tego Udesa, Grilla i Focha. Mam nadzieję, że T sześćdziesiąt dwa nie stoi w tym miejscu na kwadracie K cztery. Bo jak stoi, to będę miał ogromny problem, bo będę w krosie. Czy my przegrywamy górę, czy mi się tylko wydaje? Mm, przegrywamy. Ale nie ma co się dziwić, bo jest to jakby nie było gorsza strona na Westfieldzie. Powiem wam szczerze, ale rzadko widuję, żeby z tej strony H T K wygrały linię B jeden, B dwa. Linię, mam na myśli kwadraty B jeden, B dwa.
Udało mi się podpalić focha. Niestety ten gracz miał gaśnicę. Nie mam już bicia na włas. Muszę uważać, bo ta E trzy może mieć na mnie bicie i u, mamy przewagę. I U. Mamy przewagę, przewagę, mamy stratę tysiąc H P i T sześćdziesiąt dwa niestety jest w tym miejscu, co nie jest zbyt dobrą informacją dla mnie. Wręcz tragiczną. Coś tak czułem, że ten gracz zajął taką pozycję. Mm, no to teraz mam przerąbane, bo ja tutaj nie mogę grać. Jak będę chciał się wychylić, to dostanę pestkę od tej T sześćdziesiąt dwa. Mogę tylko proksować tego U D S a, ale co mi to daje? Nic takiego. Chyba że Arta jakimś cudem wyjmie tego U D S a, ale szczerze to w to wątpię. Okej, moi przeciwnicy puszują. Moi przeciwnicy. Ogółem drużyna przeciwna puszuje linię A B, dlatego ja teraz muszę się przestawić i zajmę sobie kwadrat A sześć, A siedem. To jest jedyne słuszne rozwiązanie w tej bitwie, żeby jeszcze zrobić jakikolwiek damage i może wygrać tę bitwę. Może. Może być tutaj bardzo, bardzo ciężko. Gdyby ten E B R się nie wywalił, to ta T sześćdziesiąt dwa w życiu by nie dojechała do tamtej pozycji. O nie, obiekt dwa siedem siedem puszuje przez otwarte pole. Dostał traka. Udało mi się go przebić za czterysta trzydzieści. Kurczę, to jest ciężki strzał. Uuu, niedobrze. Dobra, dwa siedem siedem jest na permie, okej. Straciliśmy F V, mamy stratę tysiąc H P. I kurczę, nie wiem, co ja teraz mogę zrobić. O, jeszcze spota dostałem. Dobra, to nie mogę tak grać. Muszę się przestawić na kwadrat A sześć, A siedem, aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ponieważ obiekt dwa siedem siedem właśnie puszuje tę stronę i, i zaraz pewnie mnie rozwali. Hmm. Chyba że zajmę sobie tutaj tę pozycję i zagram pod tego T V P K, to jest jedyna opcja na wygranie tej bitwy. T V P K strzela do obiekta dwa siedem siedem. dwa siedem siedem niestety mnie przebił za ponad pięćset. Hmm. E trzy zaraz tutaj dojedzie i jak ta E trzy dojedzie, to mogę mieć bardzo duży problem. Zresztą ja przez całą tę bitwę mam bardzo duży problem, jak to mówię. Jest E trzy. Chodź tam E trzy, czemu nie chcesz mnie spuszować? Może ten T V P znajdzie jakoś bicie na gracza we trójce. O właśnie. E trzy dostała jedną pestkę. Hmm, nie mogę tak grać. Muszę się wycofać. E trzy jest na gąsce. Kurczę. To jest taki piksel, ale to nie wejdzie. To jest włas E trzy. Nie ma szans, że to wejdzie.
Jeszcze nasza arta nie trafia drugiego pocisku z rzędu. V Z jest na środku. Mm, ja nic nie zrobię z tą E trójką. Czemu nasza arta... A nie, to nie nasza arta, dobra, nieważne. O, dobra, E trójka strzeliła. Mam jakieś, nie wiem, trzy sekundy, znaczy trzy sekundy. Mam szansę tylko na jedną pestkę i potem muszę się wycofać i jeszcze U D S tutaj dojechał. No ten U D S jest bardzo dużym <laughs> problemem. E trójka ma dosyć fajny wrak. Muszę na to uważać. Muszę zaświecić tego U D S-a. Albo chociaż tę E trójkę. Jest U D S? Nice, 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 nice. Szkoda, że mam sześćdziesiąt T P z prawej strony. Tym T V P-kiem nie masz bicia na tego gracza w sześćdziesiąt T P? Ale i tak w tej bitwie jest wynik sześć dwanaście, ja już nic nie zrobię. Foch ma bicie na moje plecy. No tak, to już jest minus. Jak to wejdzie... Kurde, to weszło. Ale miałem farta. I E trójka mnie po prostu zramuje. Nie, nawet mnie nie zramowała, tylko po prostu wykończyła normalnym strzałem. Szczerze, nie mam pojęcia, jak my przegraliśmy tę bitwę. W momencie, gdy spuszowaliśmy, spuszowaliśmy, wygraliśmy linię K, to powinniśmy po prostu spuszować tego gracza w T sześćdziesiąt dwa i zająć bazę przeciwników, ale niestety moje medy chyba tutaj się wycofały z tego, co widziałem. Ja byłem zamknięty, to znaczy, może nie byłem zamknięty, ale ja byłem w takiej pozycji, gdzie spotowałem całą tę półkę, więc te medy na spokojnie mogły przejechać w ten sposób i nikt do nich by nie strzelał. Ale no cóż, niestety moi sojusznicy podjęli taką, a nie inną decyzję i w rezultacie przegraliśmy tę bitwę na Westfieldzie. Druga bitwa zakończona porażką, udało mi się zrobić cztery tysiące trzysta uszkodzeń, tysiąc osiemset po spocie, wynik drużynowy jest to oczywiście top damage, top exp, raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku. Bezpieczna przystań, losowanie na dziesiąte tiery po raz kolejny, są dwie arty. I nie wiem, co ja tutaj mogę zrobić. W sumie obiekt czterysta trzydzieści U to nie jest taki typowy med, tylko to jest taki bardziej chatek, tak jak mówiłem wczoraj. Taka sto trzynaście, obiekt dwieście siedemdziesiąt siedem, tylko z ikonką meda. I chyba nie ma sensu, żebym jechał tutaj na tę stronę. Mam na myśli kwadrat K trzy, K cztery, ponieważ tym działem nie da się snajpić. I wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem będzie po prostu spuszowanie tutaj tego środka wraz z beczką i z obiektem dwieście siedemdziesiąt siedem. Mam nadzieję, że to będzie dobry pomysł i że ten I S siedem mnie nie podpali pierwszym strzałem. Nie podpalił, ale uszkodził zbiorniki. Jest E cztery. Czy ta E cztery? Ok, E cztery strzeliła. I wybuchła, ok. A M X pięćdziesiąt B zrobił tutaj ponad tysiąc uszkodzeń na tej E cztery. O, ale sześćdziesiąt T P ma teraz super wrak.
O kurde. Będzie bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Dobra, sześćdziesiąt T P ładuję. To mam teraz, żeby przycelować i go przebić za czterysta osiemdziesiąt. Ciekawe, czy uszkodziłem mu magazyn amunicji. U, teraz się odbiłem. No, ten dwa siedem siedem chyba zbierze. Mhm, niestety zebrał. Pokazał całą gąskę temu sześćdziesiąt T P i niestety stracił dużo H P. Dobra, nie ma sensu, żebyś go teraz pikował. Cofnij się, żebyś nie zginął. Ja ci oddam po prostu tę pozycję. Pojadę spróbować jakoś tego focha znaleźć tutaj. Pytanie, gdzie on stoi. W sumie ten czterysta trzydzieści jest bardzo niskim pojazdem, to mogę tutaj jakoś tak zaryzykować i przejechać. Mam nadzieję, że tego focha nie ma na tym moście. O, niestety jest. Dobra, udało mi się go trafić za czterysta piętnaście. O, dobra, już nie mogę do niego strzelić. Nie mogę do niego strzelić, ale mogę wyjechać na tego T V P K i R H M-a. Mogę, nie mogę? Chyba mogę. Dobra. T V P K w garażu. R H M ucieka. Okej. Jest E cztery. Dobra, załaduję hita i jak to wejdzie, no, to by było zbyt piękne. Czy to jest kolejna szybka bitwa? Chyba tak. Nawet bardzo szybka bitwa, bym powiedział. S M sześćdziesiąt, on mnie przebije raczej. O, odbił się na całe szczęście. Ale co ja teraz mogę zrobić? Wszystkie czołgi są skampione i nie ma gdzie robić tego damage'a. Jeszcze ta, jeszcze ta M sześćdziesiąt mnie rozwali na dojeździe. Tego to akurat jestem pewien, chyba że postawię go na gąsce. Dobra, mam dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń. Normalnie taka duża wartość. Ale tak na dobrą sprawę w tej bitwie nie było gdzie robić tego damage'a. Jest K dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, udało mi się go trafić. Może uda mi się strzelić chociaż jeden raz do tego I S A siedem. Albo nie, nie uda mi się, ponieważ Arta do mnie strzeliła. Hmm. trzy tysiące trzysta uszkodzeń. Okej. To chyba zagram jeszcze jedną bitewkę. Ta potyczka na bezpiecznej przystani była za szybka po prostu. cztery minuty i wynik trzynaście dwa. dwanaście tysięcy przewagi, jeżeli chodzi o H P. Masakra normalnie. G W S sto. Udało mi się wykończyć tego arciarza i został sam obiekt dwa sześć jeden. trzynaście tysięcy przewagi w H P. Masakra i wynik piętnaście dwa. Trzecia bitwa zakończona zwycięstwem, trzy tysiące czterysta uszkodzeń, dwa fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z czwartą i ostatnią bitewką w tym odcinku. Pilzno, losowanie na dziesiąty tier, znowu są dwie arty w drużynie przeciwnej.
Hmm. To może być naprawdę ciekawa bitewka. Tym bardziej, że jestem czołgiem średnim i nie chcę jechać do miasta. Ponieważ są takie czołgi jak S E T, sześćdziesiąt T P i te czołgi po prostu z hitów mogą przebijać moje włazy, a tego bym nie chciał. Dlatego ja pojadę sobie tutaj na linię zero i mam nadzieję, że moim czołgom lekkim uda się wygrać linię zero. E B R już jest bardzo agresywnie. To Manticora musi uważać, żeby się nie wywalić. Ciekawe, czy spota będę miał, jak tutaj przyjadę, ale chyba nie. A co jakbym spuszował tego E B R-a? Co robi nasz Batchat? Czy on jedzie po artę? A, okej, on się pojechał po prostu wywalić. Dobra, jadę po tego E B R-a. Zaryzykuję. Aha. Postawił mi gąskę. Batchat do mnie strzela. Czemu ja to zrobiłem? No chociaż w sumie gram obiektem czterysta trzydzieści U, więc chyba mogłem sobie na to pozwolić. <laughs> Nie wiem, to było bardzo dziwne, ale jakimś cudem wyszło. <laughs> Nie wiem jak, ale udało mi się rozwalić tego E B R-a. To znaczy nie rozwalić, ale wypchnąć go. Zaświeciłem jeszcze Batchata. Udało mi się wykończyć Progetto. Ten Batchat chyba ładuje, a jeżeli nie ładuje, to ja tutaj mam bardzo fajnego wraka, którego mogę wykorzystać, żeby rozwalić tego bata. Mam bicie na wieżę. Weszło za czterysta czterdzieści. Mhm. Arta do mnie strzela i ten Batchat, ok. Już myślałem, że ten Batchat mnie po prostu spuszuje, ale na całe szczęście Arta mnie tutaj uratowała. To znaczy, to, że Arta mnie uratowała, to akurat nie jest zbyt fajnie. Wolałbym, żeby to zrobił Grill, który też miał bicie na bata, ale... Ale liczy się to, że ten Batchat nie mógł mnie spuszować. Setka ucieka, czy ktoś może go wykończyć? Super. Czemu to Arta do mnie tak strzela? Nie rozumiem tego. A, dwie arty do mnie strzelają, okej. Jak to było? Arta zapobiega kampieniu? Coś takiego? Kiedyś gdzieś taki komentarz przeczytałem. <laughs> I to mnie po prostu rozwaliło. Leopard jeden. Kurczę, ale to jest po raz kolejny dwuminutowa bitwa. Dosłownie. My po dwóch minutach mamy zajętą praktycznie całą mapę. Zaczynamy rozwalać cały środek. O, chodź tym Leopardem. Czy ja mogę do niego strzelić? Bo nie wiem, co tam jest. A, weszło. Dobra, mogę tam strzelać. A, bo to były te takie paczki śmieszne. Dobra. Zapomniałem o tym. Już nie dokończę tego Leosia, on się schował. W zasadzie to uciekł na środek. Muszę tego Leoparda spuszować, tego, który jest na kwadracie C pięć. I potem pojadę po beczkę. Mm, ale chyba Manticora mnie uprzedzi. Tak czy nie? O, Manticora jest na jeden strzał. Uważaj. Kurczę. No nie, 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 to się nie wydarzyło. To się nie wydarzyło. Kurde. Gdzie jest ten obiekt dwa sześć osiem cztery? On musi być tutaj, w tym miejscu na A dwa. Dobra. Ale to był fail. Nie chciałem tak zrobić.
Kurczę, normalnie nie wierzę w to. Pierwszy raz kogoś przyblokowałem. Jakby to weszło, to to by było zbyt piękne. Zaraz wyślę sam na siebie reporta, żeby mnie zbanowali, bo takich rzeczy się nie robi. No ale kurczę, ta Manticora zaczęła się cofać i ogółem to wychylanie w tym miejscu, jak ten gracz widział, że Leopard jest na środku i no, no nie wiem, to było bardzo dziwne i nie podobało mi się to. Zbicie na I S A siedem, który strzelił. Mhm, za zero. Okej. Nie wiem, gdzie ta pestka poleciała, szczerze mówiąc. Okej. Nie wiem, gdzie te pestki lecą, naprawdę. Naprawdę nie mam bladego pojęcia. Okej, a to weszło. Takie snapy wchodzą, a pociski, które są idealnie przycelowane, się dingają. Naprawdę nie czaję tego. Dobra, weszło. Za ile? Za czterysta czterdzieści. Jak uda mi się zrobić jeszcze jedną pestkę, to będę zadowolony. O, chyba że Arta i wykończę tego gracza w sześćdziesiąt T P. Nie wiem, co jest nie tak, ale ja w tym odcinku robiłem więcej spota niż damage'a. Zobaczcie, to mam cztery tysiące sto po spocie. Wiadomo, tutaj też jest jeszcze damage po gąsce, ale na poprzedniej mapie zrobiłem dwa tysiące. Tutaj zrobiłem trzy tysiące po spocie w tego E B R-a, T setkę i w Batchata. Kurczę, coś ten czterysta trzydzieści u mi nie siedzi dzisiaj. Dzisiaj ogółem przez o-, ostatnie dwa dni. Dobra, trzy tysiące dwieście uszkodzeń i czterysta po spocie. Masakra. Ostatnia bitwa zakończona zwycięstwem, trzy tysiące dwieście uszkodzeń, dwa fragi, cztery tysiące sto po spocie, medal wsparcie, wynik drużynowy, jest to drugi damage, top exp, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. siedemdziesiąt pięć procent zwycięstw, ponad trzy i pół tysiąca uszkodzeń, dwa tysiące asysty i tysiąc trzysta średniego expa. Te bitwy nie były jakieś niesamowite. Najlepszą bitwą była ta na Westfieldzie, gdzie bitwa trwała <laughs> siedem minut i tam zrobiłem cztery tysiące, a tak to poprzednie bitwy trwały dwie, trzy minuty i nie było gdzie robić tego damage'a. I teraz nasuwa mi się jedno pytanie, czy ten obiekt czterysta trzydzieści U rzeczywiście jest taki dobry, jak mi się to wydawało? Hmm. W sumie teraz zagrałem tylko siedem bitew i po siedmiu bitwach ciężko mi cokolwiek powiedzieć na temat tego meda, ponieważ te bitwy, w których brałem udział, one trwały średnio, nie wiem, trzy i pół minuty, cztery minuty. Nie dość, że nie miałem czasu, żeby robić damage, to jak puszowaliśmy którąkolwiek flankę, to nasi przeciwnicy albo dostawali amoraka, albo moi sojusznicy jakoś bardzo dobrze puszowali, przez co wygraliśmy od razu jakąś flankę. To wyglądało tak jak jakieś bitwy na C W. Jedziemy jedną stroną, rozwalamy wszystko, zamykamy drugą stronę i wygrywamy bitwę w trzy cztery minuty. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jak możecie, to dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat tego pojazdu. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!